Spokojnie, niech walczy. Spokojnie, Marcin, spokojnie.
Pochódź sobie, pouciekaj Marcin, pouciekaj trochę, pouciekaj. Odpoczywaj.
Tak jest!
Dobrze, tak jest!
Ole!
Spokojnie, Marcin, spokojnie.
Pouciekaj sobie, pouciekaj, poodpoczywaj. Jak jesteś daleko, opuść ręce. Jak jesteś daleko, opuść ręce sobie.
I w nogi, tak jest!
Dobrze, tak jest! Obalaj, obal, obal, obal!
Obal, obal teraz, tak! Do maty, tak! Posadź go, posadź, tak jest!
Tak jest! Dobrze! Kontrola!
Tak. I tu powoli kontrolujesz, tak!
Kontrolujesz to!
Cały czas obijaj, obijaj sobie powoli, tak, pracuj!
Obijaj, obijaj!
Pracuj,
Marcin!
Tak, tak, tak!
tak, o tak!
Dobrze,
Ręka na
Pracujesz!
pracujesz, pracujesz!
przedramię, ręka na szyję! Przedramię na szyję, przedramię na szyję.
Spokojnie, pracujesz, tak, cały czas pracujesz, to jest praca!
Przedramię na szyję!
Tak!
Tak jest, tak, pracuj, pracuj to!
Prostuj się, prostuj się, Marcin.
Tak, Tarow, tak jest, do nogi jak coś i koniec! Jest, oddał plecy, kontrola, kontrola, Marcin!
Tak jest!
Za siebie, pięknie, tak jest!
Tak jest!
I tu kontrolujesz, mocniej, sklej się
Jest kontrola!
Marcin, dasz radę!
do niego, sklej się do niego!
Marcin, niech on się męczy, niech on się męczy. Kontroluj sobie, odpoczywaj, niech on się męczy.
Tak, wyklucz tą rękę, wyklucz rękę, Marcin, wyklucz rękę.
Kolanem, kolanem!
Tak, rękę na szyję i tutaj pracujesz sobie, tak.
Tak. Kolanko dołóż, jak masz siłę.
Kolanko!
Dołóż kolanko.
Spokojnie, o, pięknie.
Tak jest, tak, tak!
Ręka na szyję i kolanko, tak jest. I już kolanko. Pięknie, trójkąt, ręka, głowa, tak. Przejdź na drugą stronę, spokojnie.
Tak jest, tak!
Nisko biodra, odklepie, już klepie, dusi go, dusisz go, tak jest.
Dusisz go, dusisz!
Nisko biodra, Marcin.
Marcin,
Marcin, tak, koniec.
Tak jest, brawo!
Fajna technika, tak jest.
Jak na dziadka całkiem nieźle.